Siarkę koparkami ładuje się na taśmociągi, a stąd pod pokłady statków. Należymy do największych jej producentów i eksporterów. Udala się ta inwestycja. Dobrze świadczy o polskich inżynierach i robotnikach. Niebawem odpłynie stąd w świat milionowa tona tarnobrzeskiej siarki.
Ciekawe, kto to może być.
Cześć.
Choć rolnicy wciąż wolno słabych skrajem szosy, traktorów mamy już dwa razy więcej niż 6 lat temu.
Chcesz herbaty?
No. Cześć, Tosiu.
Jakieś święto, że przyjechałeś?
Nie, dlaczego? Tak przechodziłem, wiesz, i pomyślałem sobie, że wpadnę, to razem Opole obejrzymy.
Przecież ty nie lubisz Opola. A zresztą słuchaj, uzbierałem. Równiutko 9000 na MZ. Tą 150, co ci pokazywałem w ogłoszeniach, pamiętasz?
Ten motorower?
No, motocykl. No i mamie się podobał.
No i co? Zgodziła się?
No, tak jakby.
Słuchaj, ja ci powiem, to nie jest takie, wiesz, no tak.
Ale to jest akurat całkiem porządny motor i w super stanie. No zaraz ci pokażę, poczekaj. O, patrz. Sprzedawca nawet trochę mi opuścił cenę, a wieczorem do niego pojadę.
Ja ci coś powiem. U mnie w zajezdni to różne dziwne rzeczy się dzieją. I raz mi się taka 150 dostała między dziewiątkę a 45, rozumiesz? Czas. No. Ja hamowałem, ale to... Potem nawet nie poszedłem zobaczyć, żeby widziałem, jak ten krew torami płynie.
To co? Mówisz, że lepiej samochód?
<laughs> Nie bądź taki cwany, wiesz? <laughs> Samochód. Tak między samochodem a motorkiem to w sumie nie ma żadnej różnicy, ja ci powiem.
Bo kiedyś koło stadionu też tam taki fiacik 500, rozumiesz, wpadł między 17 a 47 i było to samo. Tylko ludzi potem takimi hakami wyciągali ze środka, rozumiesz, tak kawałek do jednej trumny, kawałek do drugiej, żeby jakiegoś człowieka z tego ułożyć, no.
No to co, ja mam chodzić pieszo?
No. No to tak, tak byłoby najlepiej. A z drugiej strony, jak to jest, rozumiesz, że tylu ludzi nam się pcha, proszę ciebie, pod koła. Naprawdę, to jest, wiesz, no pół biedy jak takiego, wiesz, przejedziesz do końca, ale jak rozumiesz, <laughs> kawałek to tak, no wyciągnij mnie, wyciągnij, no ale jak wyciągnij, no. No przecież nie mogę ani do przodu, ani do tyłu, bo go jeszcze bardziej poharaczę. A on błaga i tak wyciągnij mnie, wyciągnij.
No, ale ja bym tylko po okolicy jeździł, czasami nad jakieś jezioro.
A. Przecież to tak się tylko mówi. No. Dodasz gazu, coś ci, rozumiesz, podkusi i ciach, potem w szpitalu założą cały oddział motozbytu.
Matka nastawiła cię przeciwko mnie? Tak?
Nie. Dlaczego? Jak już o kobietach. Jeździłem kiedyś szóstką. I tam czasem na pętli wrzucałem jej dwójkę, a sam sobie szedłem na kawę. I ona sobie tak w kółko, rozumiesz, jeździła. A ja wtedy tę kawę sobie spokojnie dopijałem, wskakiwałem do tego, wyrzucałem na zero i ze śliwką.
Sernik. Stasia ulubiony.
Mamo, odsłoń.
No, no, no. No, porozmawiajcie sobie.
Czekaj, o czym to ja?
Dźwignia na zero.
No tak. Pamiętaj, że wtedy byliśmy tylko sami faceci. A przyszła do nas taka konduktorka na kurs motorniczy. I tak ciągle do niej, tak, panie Konopacki, panie Konopacki, pan pozwoli, ja sobie pojeżdżę. Ja mówię, dobrze, no, to niech pani sobie pojeździ, ja tam wypiję kawę. I tak, wiesz, mijały 2, 3 minuty i tak nagle już jak, panie Konopacki, już jestem, nie? I pewnego pięknego ranka na mojej pętli siedzę jak zawsze w budce i z daleka widzę przez okno moją ulubienicę. Zasuwa. Kupiłem więc kawę, drugą, trzecią, a nie słyszę. Już jestem, panie Konopacki. Wychodzę więc. Ciemno, Pusto. Może spadł jej pałąk? No to idę po torach. Minąłem zakręt, myślę sobie, pójdę do Marymontu, zapytam, czy tamtędy nie przejeżdżała. Idę, idę, idę i kto przy hali siedzi? Moja konduktorka. Skulona przy torach i płacze. Bożenko, gdzie masz tramwaj?
Jezu, ja bardzo przepraszam, panie Konopacki.
Gdzie jest tramwaj, Bożenko? Wiem. Spadł pani kabłąk. Poszła go pani podnieść. Zapomniała pani ustawić dźwignię na zero. W jakiej pozycji zostawiła pani dźwignię?
Na szóstce. Na szóstce, panie Konopacki, ale... No bo ja próbowałam go podnieść, ale po prostu on odskoczył. No i ja biegłam, ale przecież to jest górka!
Ale coś się wtedy stało?
No oczywiście się stało. Zostawiłem ją tam. Pognałem dalej torami, widzę, rozumiesz, w oddali naszą szóstkę, ale nie dobiegłbym do niej. Złapałem taksówkę, wskoczyłem, dorwałem ją na rondzie, prosto z taksówki do tramwaju, wajchę na zero. Dobrze, że nie jechała 40.
To wujek jednak zdolny jesteś. Coś się wydarzyło i to właśnie tobie.
Mhm. A ty nie miałeś przypadkiem jechać po tę MZ-kę?
Chyba się jeszcze zastanowię nad tym, wujku.
Co, nie przesadzaj, mały, no co ty. Czemu miałbyś nie kupić, no? Przecież uzbierałeś pieniądze i młody jesteś. Mógłbyś zabrać dziewczynę na weekend za miasto, nie? Masz dziewczynę?
No mam. Ale ty masz w sumie rację. Motocykl to jest jak bilet na własny pogrzeb. Kiedyś jak wracałem ze szkoły, to tam na rogu leżała Jawa. Dalej na ziemi leżała kobieta, a na balustradzie siedział chłopak. Taki mniej więcej w moim wieku. Strasznie pokrwawiony. Pogotowie już jechało. A ja uciekłem stamtąd jak najszybciej się dało.
No ale tobie nic takiego nie musi się stać. Bo można jeździć ostrożnie, prawda? Ja znam ludzi, którzy całe życie jeżdżą na motocyklu i nic im się nie stało. No i kup sobie ten motor, no. Słyszysz?
Tak myślisz?
Oj, kup, mówię ci, kup. Latem pojedziemy na wieś.
No a co jeśli nam opona pęknie? Albo przy prędkości na trasie łańcuch zablokuje tylnie koło?
Stasiek, wiesz co? Przestań, dobrze? Bo ja ci powiem, jak masz pecha, to rozumiesz, pójdziesz w krzaki się wyszczać i wrócisz ze złamaną nogą. No, dobra. To ja już będę leciał. W życiu trzeba ryzykować. Trzeba się czasem zdać, wiesz, na los.